Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek zaczyna się na mojej farmie w popołudniu po godzinie czwartej. A temu zaczyna się w kurniku, ponieważ chciałem pokazać wam pewną rzecz. Nie króliki, choć króliki już też pokazałem, ale chciałem pokazać wam kwokę. Siedzi mi już jutro, minie tydzień, czyli jutro w poniedziałek, minie tydzień, odkąd siedzi na jajkach. Tutaj właśnie daję jej jedzenia, picia, przez chwilę sobie jadła i siedzi na dziewięciu jajkach. Możecie też pisać na dole w komentarzach, czy u was y, też kury siedzą na jajkach. <clears throat> Bo u mnie właśnie już zaczęła, jedna też chciała siedzieć, ale się chyba rozmyśliła, bo wiem, że siedzia, wczoraj się tak jakby przygotowała, dzisiaj też chwilę siedziała, ale się rozmyśliła. Siedziała właśnie na tamtym oto gnieździe, tamtym przy ścianie, ale ta dość już siedzi, widzę je, ani jednego na razie jajka nie pobiła, bo dalej jest dziewięć, sprawdzałem. No i tak to wszystko ma. Króliki też dostały właśnie, o ja, dostały właśnie tutaj siana, jedzenia, sobie jeszcze dojadają. Te też dostały. No i no, no i to co powinny mieć, tylko wodę im jeszcze muszę dać. Ku-, kurom też muszę wymienić. Tutaj właśnie dostały, o, właśnie o wiaderku bym zapomniał. Tutaj dostałem mieszanki, wszystko mają. Grzejnik mają włączony, grzeje im się. <laughs> Tutaj właśnie im siana też dałem. Mają sucho, fajnie, ściółkę mają. No i w sumie wszystko mają. Tutaj za oknem, jak widzimy, słońce już powoli zachodzi. Tam w oddali drogę widać, tutaj klatkę. Ale to właśnie już jeszcze za chwilę. Może jeszcze teraz wyjdę na pole. Zobaczymy. O ja. Nie ma koguta, bo przedtem właśnie do mnie skoczył. Oho, leci. Hej kogut, ty żeś też jest uparty. Czasami jak osioł. Ale to nic. No zwierzę jak zwierzę. Tutaj mam kurę, która ma chorą nogę. Bo wiem, że, ale tutaj nie widać. Tutaj nie widać. Żadnej kury nie widzę za kurnikiem. To jeszcze idę, zobaczę, czy przypadkiem tu gdzieś nie ma jajek, bo wiem, że ostatnio tu było jedno, a mało niosą. Dzisiaj ile było? Osiem jajek, ale ostatnio bardzo mało. Jeśli chcę, idę i poszukam. Jeszcze tutaj zobaczę, jak to drzewo.
Łatek chyba w budzie śpi. Ja ten teraz zobaczę tutaj, jak to kółko z drzewa. Nie ma, bo to drzewo, a tu niebo jest świeżo przywiezione. Tutaj kurom właśnie dałem przed chwilą gruli, yy, bo yy, mama mi ugotowała grule. Yy, akurat te, co były stare, no i wziąłem i dałem im. Chyba dojadają. To jeszcze trawa, myślę, że w tym roku urośnie. No muszę większość kamieni wziąć. Bo pełno po zimie w śniegu zostało, jak był zgarniany. Tutaj, o, to nie ta. Ta właśnie kura chciała siedzieć. To tutaj to też tak trochę kulcha. To się dwa, jakby dwa dni się przygotowywała, a potem już nic. No nie, że nic, ale już dzisiaj właśnie przestała. A myślałem, że znowu <laughs> będzie jakaś kura siedzieć. Ku tradycyjnie pieje. Tutaj też widzimy jedną kurę. Tutaj już te wszystkie góry ze śniegiem powoli topnieją. Już na ogrodzie nie ma w ogóle śniegu. Jeszcze tutaj to, co grubiej zostało, to zostało. Tutaj jeszcze dzisiaj może będzie jeden z dłuższych nawet odcinków. Tutaj wziąłem, bo siedział pod kurnikiem. Nie wiem, kto go dał. Ich stare poidło. Nie wiem, czy je już widzieliście. No, śrubka mają. Trzeba im by było je wylać, wymienić wodę. Ale to za chwilę, więc myślę, że... O ja, to ja za chwilę przejdę jeszcze po wodę. Możecie też pisać na dole w komentarzach, yy, ile też, jak, ile macie kur, yy, ile macie, czy macie jakieś króliki i ile ich macie. I czy, czy też wam yy, siedzi, siedzi właśnie, siedzą wam foki na jajkach, więc yy, takie możecie pisać na dole w komentarzach, o ile chcecie. No i też zachęcam do subskrypcji mojego kanału, tam na dole przycisk subskrybuj. No i też do zostawienia łapek w górę, ponieważ no, bardzo mnie to motywuje yy, do dalszego nagrywania. Yy, wiem, że jak są, jest dużo tych łapek w górę, na przykład pod dwadzieścia pod każdym filmem, już pod niektórymi jest nawet pod trzydzieści, to, to mi bardzo właśnie się chce nagrywać, bo widzę, że wy czekacie na te filmy, w ogóle te subskrypcje, już pięćdziesiąt jednej subskrypcji do pięćdziesięciu brakuje. Ej, ej, ej! Oho, rozpędził się. Przedtem właśnie do mnie już skoczył. Trochę się wystraszyłem, ale na razie widzę, że nic już nie robi. Proszę, bądź spokojny, kogut, okej? Oho, oho, oho! Na spokojnie. Przepraszam, że takie jestem, ale no jednak boję się go trochę. Tam kura co robi? Oczywiście siedzi.
Boję się go, no boję się go trochę czasami. Nie, że się boję tu chodzić do niego, nie? I no, że y, czasami się tak nastawia, zależy jaki ma dzień. Zazwyczaj y, wczoraj na przykład w ogóle mnie tu nie wpuszczał, bo gonił. To też zależy. Wszystko od koguta. Tutaj w ogóle na ile mają ustawione? Mogę wejść? Grzejnik mają, nie wiem czy widzicie, ale ja widzę na trzy, to dobrze. Ja im potem jeszcze na więcej przestawię, żeby im na razie tak nie zużywało. Tutaj mają właśnie lampę już podłączoną, wszystko co mają. <laughs> Koguty, te twoje pienie. Ej, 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 dobrze. Tutaj widzę, że został ziemniak, bo mój brat rzucił. Nie wiem, jak miałem go zjeść, no ale dobra. To go jeszcze uprzątnę, a ja teraz myślę, że idę. Aha. Ja, ja teraz pójdę, może wezmę i wezmę im wody i widzimy się za chwilę. Więc mm, je, widzimy się, jak przyniosę wodę. Właśnie nalałem już, yy, no, kurom wody, ale nala, no i królikom też dałem w kurniku każdemu, ale temu nie nagrałem tego na filmie, ponieważ wziąłem złe wiadro, było dziurawe, no i szyb, wylewała mi się woda, to na szybko przeleciałem, nalałem i tutaj mają, króliki też dostały. I więc myślę, że na tym dzisiejszy odcinek będzie się kończył. Tak jak już mówiłem, zachęcam do subskrypcji kanału, zostawiania łapek w górę. No i oczywiście, no i możecie pisać w komentarzach to, co wam mówiłem, czyli też możecie pisać, czy macie kury, ile ich macie, albo króliki i czy też wam kury siedzą na jajka. Więc do następnego odcinka. Pa!